Klaudia Nowak, MKS Myszków. Klaudia, wejście smoka dzisiaj. Wchodzisz na boisko, strzelasz bramkę na wagę punktu.
Dzień dobry wszystkim. Starałam się drużynie pomóc, chciałam wygrać, oddać serce za tą drużynę. Wracam po kontuzji, nie jest łatwo na pewno. Cieszę, że chociaż udało się zremisować, lepszy jeden punkt niż stracone trzy.
Właśnie jak twoja kostka, opuściłaś sporo meczów na skutek tej kontuzji, czujesz się już najwyraźniej w 100% ok.
No nie jest jeszcze najlepiej, ale no staram się dużo pracować nad tym, żeby jak najszybciej wrócić, no i wspomagać drużynę, no nie?
Dziękujemy Ci za ten mecz, dziękujemy Ci za tą piękną bramę, bo chyba nigdy tak głośno nie krzyknąłem po golu jak dzisiaj po Twoim. To było coś pięknego. Super, wielkie sprawy.
Na pewno cieszy, widać zresztą było po reakcji. Dziękujemy za wsparcie i tym, co nas oglądali.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dominika Rosak, MKS Myszków. Dominika, 1-1 na tym trudnym lublińskim terenie. Jak oceniasz ten mecz?
No ciężki mecz, bardzo ciężki. Myślę, że wybiegany bardzo i trudny. Przyjechaliśmy na ciężki teren, więc no, przyjechaliśmy po 3 punkty, nie udało się, ale myślę, że warto cieszyć się z tego jednego punktu, no bo naprawdę było co powalczyć, więc myślimy o następnych meczach i tyle.
Obserwowaliśmy Twoją walkę z Marią Dąbrowską, moim zdaniem najlepszą zawodniczką Unii Lublin, szczególnie w drugiej połowie, kiedy tutaj pod naszą kamerą po tej stronie biegałaś, no chyba bardzo wymagająca przeciwniczka.
No tak, bardzo wymagająca, naprawdę ciężko było, bo cały mecz trzeba było biegać w sumie za nią albo odwrotnie, ale myślę, że dobrze się przynajmniej patrzyło dla kibica. Myślę, że było warto jakby ogólnikowo oglądać cały mecz, więc no a to już nie mnie oceniać, czy sobie z nią poradziłam, czy nie.
Zdecydowanie tak. A co mnie też, co moją uwagę zwróciło, to po tej bramce na 1-1 wy się jakoś tam długo nie cieszyłyście, tylko szybko wzięłyście piłkę, postawiłyście na środku boiska, chciałyście ten mecz wygrać.
Chciałyśmy, bo tutaj właśnie po to przyjechałyśmy, bardzo trudny teren, tak jak już wcześniej wspomniałam, więc chciałyśmy wywieźć pełną pulę. No ale tak jak mówię, no, trzeba się cieszyć z tego punktu i tyle. No, chciałyśmy jak najwięcej, właśnie była końcówka, walczyłyśmy, no ale się nie udało, więc jedziemy po prostu dalej.
Myślę, że to był jeden z lepszych meczów w tej rundzie. Oglądało się go bardzo dobrze. 1-1 na boisku lidera to sukces.
No ja myślę, że chciałyśmy więcej, więc no, jest taki niedosyt troszkę, więc mówię, cieszymy się z tego punktu, ale jest niedosyt.
Gratuluję. Do zobaczenia w Myszkowie za 2 tygodnie.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Karolina Wośniakowska. Karolina, remisujemy dzisiaj 1-1 w Lublinie, na boisku lidera. No generalnie powinniśmy się cieszyć z tego remisu, ale chyba jest niedosyt.
Dzień dobry. Tak, oczywiście jest niedosyt, to był bardzo ciężki mecz. My tutaj przyjechałyśmy po 3 punkty, niestety nie udało się. No, wiedziałyśmy, że Unia nie odda nam za darmo 3 punktów. My przyjechałyśmy tu po pełną pulę, udało się wywieźć 1 punkt. Czy jesteśmy zadowolone? Oczywiście, że nie. No ale jak nie można wygrać, to trzeba remisować. I dzisiaj wywozimy ten remis do Myszkowa.
Jak twoje zdrowie? No wyglądało to w pierwszej połowie świetnie, ja nawet uznałem cię jako MVP pierwszej połowy i w głowie mam taką sytuację, kiedy Lublinianki wychodziły w 3 sam na sam z bramkarzem, byłaś tylko ty i ty przecięłaś tą akcję, uratowałaś bramkę.
Tak, no jako obrońcy to jest moje zadanie i cieszę się, że się z niego wywiązuję. Co do mojego zdrowia to już jest w porządku, tam miałam problem z kostką, ale brakowało mnie na 3 meczach, ale Paulina Idzik bardzo dobrze mnie zastąpiła, za co na pewno też zespołowi dziękuję również. Ja już wróciłam, jestem zdrowa i pomagam zespołowi na tyle, ile jestem w stanie. Czyli na 100% oczywiście.
To mnie bardzo cieszy, a powiedz, czy Unia Lublin to faktycznie najlepszy zespół tej ligi?
Może nie będę odpowiadać na to pytanie.
Wierzymy jeszcze w awans?
Oczywiście do samego końca, no, liczymy na to, że Unia się gdzieś potknie i że my będziemy każdy mecz już do końca wygrywać. No, trzeba wierzyć, no jak się nie... Myślałyśmy, że jednak dzisiaj już trochę będziemy pewniejsze tego awansu, a się nie udało. No, nie wiem, trzeba teraz patrzeć w tabelę. No. Taka jest prawda niestety.
Brawa i szacunek za walkę, to był świetny mecz, świetnie się to oglądało w tym pięknym Lublinie. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia w Myszkowie.
Dziękuję bardzo.
Z nami Maria Dąbrowska, Unia Lublin, naszym zdaniem najlepsza zawodniczka Unii Lublin. Pani Mario, no jak się dzisiaj grało?
Dzień dobry. Grało się w porządku. Warunki wiadomo, 2 dni temu na minusie, dzisiaj 19 stopni, więc niezły przeskok, ale no dawałyśmy siebie wszystko tak naprawdę. Mimo tego słońca, mimo wiatru, robiłyśmy swoje.
Jak pani ocenia ten Myszków, który pokonaliście na wyjeździe 6-1 z tym dzisiejszym, z którym zremisowałyście 1-1?
No na pewno jest to inny zespół. Słyszałyśmy też o transferach, o wzmocnieniach, więc było to widać. A dwie różne drużyny jak dla nas.
Czy awans jest już na wyciągnięcie ręki?
Tabela pokazuje, więc jest, ale skupiamy się na pracy, na ciężkiej pracy. Będziemy dawać siebie wszystko i na boisku, i na treningach, czy to siłowych, czy to tutaj na boisku. I dążymy do celu, który mamy tak naprawdę postawiony już dawno. Jesteśmy sfokusowane i to się nie zmieni.
Gratuluję dobrego meczu, gratuluję pozycji w tabeli. Co, życzę wam wszystkiego najlepszego i być może do zobaczenia kiedyś na boiskach pierwszej ligi.
Dziękuję.